Zmieniła się Rzeczpospolita, wzbogaciła się o nowe organy władzy i nowe prawa. Co więcej, wzbogaciła się o nowych obywateli. Narodem nazwano nie tylko szlachtę, ale również mieszczan i chłopów.
Państwo stawało się monarchią konstytucyjną. Zniesiono wolną elekcję, a tron w Polsce stał się dziedziczny. Utworzono rząd, nazwany Strażą Prawa, który miał być organem władzy wykonawczej. Władzę ustawodawczą miał pełnić Sejm, parlament. Zniesiono liberum veto i prawo konfederacji. Zlikwidowano odrębność korony i Litwy. Znaczne uprawnienia nadano mieszczanom, włączając do konstytucji prawo o miastach. Chłopi znaleźli się pod opieką prawa i rządu. Postanowiono o wzmocnieniu i zwiększeniu liczby wojska. Zreformowano sądownictwo.
W ten sposób po dziesięcioleciach chaosu i anarchii stary Władysław wkraczał w porządek. Czas ci, Polsko, zgoić twoje ciężkie blizny. Wszyscy równi dziś sobie przy obliczu ojczyzny. Zgoda, zgoda.
Niech żyją wszystkie stany, byle razem, ramię w ramię, a wszystko zło się przełamie. Zapamiętaj, że narodzie właśnie, właśnie jest zguba, siła w zgodzie.